Hejo, w kolejnym <laughs> vlogu. My dzisiaj kręcimy na dwie kamery. Szymuś kręci swój film, ja kręcę swój film. Dzisiaj już na spokojnie weszliśmy do e, zoo. Idziemy na nogach. E, nożne, no nożne, dobrze. A autosafari nakręcimy osobno. Także na spokojnie przede wszystkim idziemy zobaczyć małe słonionka, bo są. No i sobie pospacerujemy. Po południu mamy zarezerwowane kręgle. Kręgielnia jest mm, taka piękna po prostu. Mamy jakoś ostatnio szczęście do kręgielni ładnych, a my zwracamy uwagę na design. No, także zachęcam do oglądania.
Chyba ludzie widzą panterę, ale...
Panterę widzą? No to idziemy do pantery.
Pantera.
Nee, deze dieren doen zo een beetje spelen.
Nee, nee, nee.
Het is een beetje gek om te zien, hè?
A tutaj są właśnie te place zabaw wzdłuż naszej drogi. Są takie dla dzieci fajne i sobie Kubuś chodzi.
Nie ma wiaderko.
Tak, tutaj jest duży słoń zamknięty osobno, a tutaj wypuszczają, właśnie przyszliśmy chyba na karmienie i wypuszczanie, tutaj mniejszy jeden wyszedł. A jest ich tu sporo, więc nie wiem, może...
Ale oni mają duży wybieg, wiesz? O, idzie chyba następny.
No.
Nie, tam struś jest.
<laughs> Także nie wiem.
Struś? Struś tam chyba łazi.
Nie, to jest słoń, no bo to jest trąba, to nie jest struś, nie ma
Tam? Tak?
Tak, tak.
strusi tutaj.
Aha.
Tak, tam jest trąba, no daleko.
Strusia i słoń nie...
Idzie drugi słonik. To tu są maluchy chyba.
Tak.
Nie? No to już nie są takie maluchy, już trochę urosły.
To są nastolatkowie.
<laughs> Nastolatkowie.
Zobacz, jak się mało nakręcił.
No, biega tu sobie, fajne są.
No słonie... O, robi siku, robi siku jak stał, ew.
Ojej.
No to proszę, zbliżenie na sikającego słonia.
A to jest normalne, to jest normalne. Wszystkie zwierzęta robią siku.
No pewnie. Znaleźliśmy słoniarnię i można tu wejść i tu są malutkie. Jakie bejbiki. Bejbiczki malutkie. A tam jest duży jeszcze jeden. Ale takie maluszki.
Nastolatki to były te na dworze.
Tak, nastolatki były na dworze, tu mamy maluszki. Zobaczcie, one jeszcze mają te uszy tak mocno przy ciele. Jeszcze nie są takie odstające, tylko takie klapnięte, takie klapciuchy mają.
One lubią jabłka, no bo lubią owoce. Jabłka są też w Afryce. No i do...
Mały wsadził trąbę pod uchwyt. Się bawi. W ogóle się tu fajnie bawią w piasku, się bawią w kałużach. Wszędzie te trąby wsadzają.
Macie na ale
Nagraj sobie żyrafki. Tutaj widać przy autosafari sobie chodzą. Żyrafy, tam jest ich dużo więcej. Idziemy tam. Yy, <laughs> one lubią wchodzić na asfalt dla samochodów, blokują samochody, nie chcą przepuszczać aut. No takie sobie psikusy tu robią. Ale autosafari nagramy wam osobno. Patrzcie, jak żyrafy fajnie piją wodę. Muszą taki fajny rozkrok wziąć.
mają długie nogi, mamo. No bo mama także nagrywa, więc chyba ją słyszycie.
No.
Ona także nagrała YouTube film.
O, tu widać, że płynie łódeczka z ludźmi. To jest też fajne, że można wrócić sobie na pieszo też z końca, a można się przepłynąć łódeczką. Wczoraj płynęliśmy właśnie łódką.
Nagrałem wam przed chwilą, wy to są... Wy wiecie, widzowie, że wy to są moje ulubione zwierzęta.
One śpią sobie.
Są, są żółte.
Tu mamy hieny. O, właśnie wstała jedna.
A tutaj widzowie, to są zwierzęta, które pokazałem wam w Bergen, są tu hieny.
No nie wygląda przyjaźnie. Taka poczuchrana.
Hieny to są także dzikie psy, tak jak wilki, kojoty i lisy.
A tam jest całe stado.
I one żyją w Afryce i są wrogami do lwów. One są mięsożercami i one głównie żywią się padliną. One, padlina to oznacza mięso, którym jest martwe. I tak jak żyrafy także mają długi język, którym używają do ścinania liści wysokich.
Najbardziej śmieszne zwierzęta, jakie widziałam. Jest to miks wszystkiego.
I mamy różowe, tak jak flamingi.
Teraz chodzimy i szukamy lemurów, bo tutaj w tym zoo jest tak fajnie, że one sobie po prostu koło ludzi tutaj po ścieżkach chodzą. Są tylko tak o liną odgrodzone. No i właśnie szukamy ich, ale chyba się pochowały. Też patrzymy po drzewach, ale nie widać ich. I tak samo pingwiny też sobie tak po prostu spacerują. No i zobaczcie, tu mamy pingwinki.
Lubią e, żyć w
Pingwinki znaleźliśmy, ale lemurów jeszcze nie.
tak jak cesarskie zwierzęta wam pokazałem w Rotterdamie, no i w Berlinie. A te to są chyba
Zobaczcie, ja sobie tu po wysepce spaceruję, a one tutaj sobie pod drzewkiem chodzą. Zaraz je zobaczymy z drugiej strony. O, o i tu kolejne się wylegują. Super to jest zrobione.
O, Szymek tu nagrywa sobie, a one sobie koło niego spacerują.
Pingu, co tam u ciebie?
Zobaczcie, idę sobie, idę, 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 idę i mam pingwinki. Ja, to jest niesamowite.
Nagrałem pingwiny i pingwiny z Madagaskaru.
Pyk, pyk.
Patrz, one chyba się nas boją, więc lepiej do nich nie podchodzić lepiej.
Tak, dajemy im spokój, niech sobie idą.
Ale są przepiękne, one są na wolności. Jest tutaj Kowalski, Skipper, Kow...
No.
Jest Kowalski, Skipper, Rico, Szeregowy i Pingu.
<laughs> Cała brygada.
To są pingwiny z bajki dla dzieci. A piąty to jest Pingu, no bo też jest, no bo to jest też bajka o pingwinkach. A reszta pingwinów są na
No. Tak, tam są na drugim brzegu jeszcze, tam nad wodą.
drugim brzegu. Widzę nawet młodego, takiego szarego.
Tak, tam nad wodospadem też są.
Nie byli schowane.
O, i mamy lemurki.
One z...
Dużo lemurów. <laughs> Ale nie podchodzą na razie, sobie coś tam chillują.
A jednak mama i tata odkryli, że są lemury, cała rodzina.
Ale są.
One daleko, te dwa.
No.
Były trzy chyba, te były daleko, a tutaj są kolejne. Czy, czy wy się boicie się nosorożców? Też dajcie mi znać.
Dat is een beetje sneeuw.
Zobaczyliśmy pawianie, no i nawet...
Jeszcze tymi uszami machają.
Ale biegną. Uszami machają. Poszły jeść, ich nie widać. I przyszliśmy na kręgle, ale piękny tor tutaj jest. Zaraz się zalogujemy i możemy grać.
A dla mamo?
Jaką ładną tablicę mamy z żyrafą.
Tato, on zbił wszystkie kręgle!
No jeden mu został. Pierwsza próba i ten.
No?
Jak on jest dobry w kręglach! He's the god of bowling!
Szymek ma swoją technikę. <laughs> Ale działa, bo w sam środek. Nie.
Okej, okej, okej.
Na...
No jeden z piękniejszych torów, jakie widzieliśmy w Lalandii, był super, ale ten też robi wrażenie. Mamy tu stoliki, kanapy do siedzenia. O.
Ręką widzieć?
Mamy tu aplikację też, którą y, możemy użyć, zamówić sobie coś tam z baru i przywiezie nam robot. Próbujemy to rozkminić. Chyba nam się udało zamówić, bo jedzie tu robot. Albo nie do nas jeszcze, ale jakiś jedzie. Jeżdżą tu sobie po restauracji. Ma mi przywieźć driniacza, a Bartkowi piwo. No zobaczymy, co to z tego wyjdzie. Da, chodź, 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 chodź. <laughs> No i co? Przywiozłeś mi coś? O, zaparkujesz no. Tak nasze jest.
Czekaj.
Już mogę brać? A, bo on chce chyba dojść. Dobra. Okej.
Czekaj. No. Naciśnij dam.
I sobie jedzie. <laughs> Pa!
Nawet by taki robot Carrefour, no bo one mają go w Carrefourze. W takim sklepie.
No, jest robot. Siedzimy teraz przy stole.
To jest taki ko...
Bartek ogarnia pizzę dzieciom na kolację i się mnie pyta, czy ja coś chcę. Ja mówię, zaskocz mnie. Także boję się, co zjem.
Są inne takie roboty w e, restauracji i sklepach.
A to trzeba przez aplikację zamawiać, żeby nam robocik dowiózł.
Mamo, są inne takie roboty w sklepach i restauracjach, takich jak Carrefour oczywiście. On jest w Carrefourze.
No. Teraz próbuję zgadnąć, co mi chłop zamówił. A jego mina nie wskazuje dobrze. Jak podaje makarony i jakieś takie... No, dzieci mają pizzę na pewno. I tyle wiem. No dobra. Mam jakiś tort. <laughs>
O, i jest taka...
No i chłopaki mają już pizzę swoją.
I fajnie się dotyka, jest pęknięta nawet.
No, smacznego.
Chrupiąca się mówi.
A my się z wami żegnamy i do jutra.
Nie jest za gorąca?
Pa!